Tak, Karoń zaatakował Mentzena, albo Mentzen zaatakował Karonia. Gówno to kogo obchodzi, tak czy siak ci dwaj drą teraz koty. Jednego Ancymona znacie, ponieważ miałem przyjemność albo i nieprzyjemność zrobić serię o Mentzenie, a o Krzysiu Karoniu był kiedyś materiał, ale potem stwierdziłem, że ten materiał jest kijowy i go usunąłem, wobec tego teraz skrócę, tak bardzo, bardzo krótko skrócę, co to za Ancymon. Nasza historia zaczyna się właściwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, albo tak w ogóle to w latach pięćdziesiątych, jeśli chodzi o Amerykę, gdzie był sobie taki gościu, który się nazywał McCarthy. To nie był Paul McCartney z Wielkiej Brytanii, nie, to nie chodzi o Beatlesów, to był po prostu polityk. Polityk republikański, tak bardzo prawicowy, że wręcz nienawidził Brytyjczyków za ich ruch lewostronny, rozumiecie? Gość ten nienawidził także komunistów, ale ich szkalował jak dzisiaj się szkaluje papieża w internecie na niektórych stronach. Oczywiście McCarthy miał bandę kuców za sobą, to znaczy wtedy to się nie nazywało kuce, można powiedzieć, że a dobra, na potrzeby tego materiału powiedzmy, że to były ponisy. No i ci ponisy, te ponisy po prostu kucały grzecznie za swoim McCarthym i ten McCarthy coraz bardziej się nakręcał przez te ku- ponisy, przepraszam bardzo, nie kuce, ponisy. On się tak nakręcał jak bączek i w końcu zaczął doszukiwać się wszędzie komunistów, żeby jeszcze bardziej się przypodobać swoim ponisom. A jako że wtedy niestety była w U S A czerwona paranoja, to praktycznie mógł skazać każdego. Wystarczyło, że powiedział, że był komunistą i już się za niego brali. I tutaj warto przyznać, owszem, wskazał paru szpiegów komunistycznych w szeregach rządu U S A, ale to było bardziej przy okazji, bardziej to był łut szczęścia, bo zazwyczaj to wskazywał Bogu ducha winnych ludzi, którzy tylko akurat podpadli mu tym, że mieli jakiekolwiek inne zdanie na jakikolwiek inny temat. W pewnym momencie nawet ponisy zauważyły, że McCarthy'emu odbiła szajba i powoli zaczął być wycofywany gdzieś tam za kulisy, niech se zniknie. Ale do czego zmierzam? Otóż on był takim głównym, pierwszym, że tak to określę, prorokiem antykomunizmu. I w tamtym czasie to wszystko pięknie działało, ponieważ to działało na tej zasadzie, że goniło się króliczka, a króliczek był za morzem, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich i niego teoretycznie zawsze można obwinić o wszystko. I Stany Zjednoczone miały taki straszak, żeby jak obywatele coś nie chcieli, żeby coś było zrobione, to można było zawsze postraszyć, o, przyjdzie zła Rosja komunistyczna i was do worka wsadzi.
I także właśnie repy były zadowolone, bo, bo można obwinić o wszystko o komunistów, a jak obwinisz kogoś o swoje błędy, to zawsze życie staje się lepsze, prawda? Tylko wiecie, tak się złożyło, że mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, upada komunizm, w, jeśli chodzi o Układ Warszawski, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym upada samo Z S R R i dupa. No bo jak można obwinić o wszystko komunistycznych szpiegów rosyjskich, jak Rosja już przestała być komunistyczna, zaczęła być demokratyczna? Jako że w owym czasie już zaczęli rządzić demokraci, tak na pełnej, na pełnej całymi Stanami, no to oni nie mieli z tym problemu, zarąbiście Z S R R zniknął, jeden problem mniej, ale pojawił się problem wśród repów. No bo jak to, no nie ma straszaka, koniec, skończyło się święto lasu. I wtedy wpadli na zarąbisty pomysł. Rozumiecie, bo neomarksizm. Neomarksizm. Czyli już nie straszymy marksizmem, który jest za morzem, że przyjedzie zły szpieg rosyjski i was do worka wsadzi, tylko straszymy wrogiem, który jest równocześnie wszędzie i nigdzie. W narracji republikańskiej w owym czasie wyglądało to następująco, że no owszem, no, no ci komuniści upadli, te wszystkie komunistyczne kraje, ale to nie jest tak, że te kraje komunistyczne się rozpadły i ci wszyscy komuniści naraz przestali istnieć. Oni tam są. I mało tego, jako że nie ma już żelaznej kurtyny, to oni mogą do nas przeniknąć i oni mogą chcieć rozszerzać swoje poglądy wszędzie u nas. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jakie to otwarło dla nich możliwości. Bo wiecie, teraz na przykład jest narracja, że wszystkie uniwersytety to są neomarksistowskie. Wymyślili coś takiego jak teoretyczny marsz przez instytucje, czyli polegający na tym, że taki marksista to jest, kurde, on chciałby być takim marksistą, full marksistą, takim maszerować z czerwonymi flagami, wielbić Lenina i wszystko co możliwe, no ale nie może, no bo U S A, nie? No to on pójdzie sobie grzecznie, będzie się ukrywał, będzie takim undercover, incognito, ukrytym marksistą, pójdzie sobie na uniwersytet, będzie wykładał na tym uniwersytecie normalne rzeczy i będzie przy okazji zapraszał swoich kolegów neomarksistów na ten uniwersytet, by tych wykładowców neomarksistowskich było więcej, więcej. Nie pytajcie mnie, jak on ma ich zwabić, nie wiem, otwiera trzecie oko w dupie, ma Lenina na parapecie, nie wiem. W każdym razie republikańska narracja brzmi tak, że właśnie ich zwabia, ich zwabia i potem tych marksistów jest tak dużo, że oni tych normalnych ludzi to po prostu wywalają i kompletnie przejmują cały uniwersytet, robiąc sobie wszystko to, co oni chcą. Full komunizm kompletnie. I wiecie, to jest niezwykle zabawne, ponieważ amerykańscy republikanie tak tłumaczą sobie wszystkie możliwe oznaki tego, że kapitalizm nie działa. No bo na przykład fakt, że Uniwersytet wykłada nie to, co powinien, czyli jakieś tam nauki trudne, żebyś ty mógł podejść tam, żebyś mógł być wywalony, jak nie umiesz tych nauk. Jak umiesz je pojąć, to zarąbiście, ale one są wysoce trudne, musisz się starać, musisz się męczyć. To zamiast tego oferuje się zupełnie co innego, jakieś tam proste rzeczy, gdzie praktycznie dyplom zbiera się za to, że się przychodzi, typu, nie wiem, jakieś gender studies, czy jakieś kulturoznawstwo, czy jakieś e, zajęcia z harfoznawstwo, czy jakieś tam różne inne pierdoły, takie jakby to powiedzieć kierunki e, imitacyjne praktycznie, no bo one nic nie dają, to nie jest e, faktyczna nauka, po której znajdę pracę. Dzięki temu uniwersytet ma kasę, ma łatwą kasę, ponieważ student przychodzi, widzi na wszystkich możliwych wskaźnikach na zielono, że wszyscy studenci zdają, praktycznie nie ma trudnych egzaminów, więc przychodzi, zapisuje się z radością, uniwerek rośnie w sondażach, no ale co to daje, jak tak naprawdę tworzymy ludzi, którzy nic nie potrafią, ludzi, którzy praktycznie nie, nie nadają się do roboty. No i jak to oczywiście sobie republikanie tłumaczą, że uwaga, uwaga, to nie dlatego, że to jest opłacalne dla uniwersytetu, że kapitalistycznie uniwersytet właśnie na tym zyskuje, nie, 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 to jest neomarksizm, rozumiecie? To jest neomarksizm. A tak zwany alt-right amerykański przejął to i wyprodukował jeszcze większe kurwienie logiki. Bo wiecie, jak firma robi jakieś tam umizgi w stronę mniejszości, typu na przykład mniejszości seksualnych, czy coś takiego, to nie jest tak, że ona bezczelnie na nich zarabia, wykorzystuje kapitalistycznie, tylko to jest neomarksizm. Dlaczego? Dlatego, bo oni promują marksistowskie wartości. Jakie marksistowskie wartości? Że wszyscy są równi? Tak, to są marksistowskie wartości. I tym pięknym sposobem wszystko, co nie jest konserwatywne, równocześnie, albo nie bije właśnie w ten postęp, równocześnie jest marksistowskie. Dlaczego o tym mówię? Bo tu się zaczyna nasza historia z Krzysiem Karoniem. Pewnego pięknego dnia, nie za bardzo wiem kiedy, ale Krzysio Karoń sobie z pewnością przeglądał angielski internet, no i zauważył, że tutaj jest na przykład Paul Joseph Watson i on ma w chuj hajsu za to, że wrzuca filmiki i doszukuje się neomarksizmu. Tu jest Ben Shapiro i on ma w chuj różnych wyświetleń oraz hajsów dlatego, bo doszukuje się neomarksizmu. Tam jest Roning Millennial, który też ma wyświetlenia i hajs, bo doszukuje się neomarksizmu. Osobista wstawka. Polecam takie kanały, przeglądanie takich kanałów, ponieważ te kanały same nie zdają sobie sprawy z tego, że dostarczają kontentu, dostarczają amunicji, pokazując jak właśnie na jakich etapach i kiedy dokładnie kapitalizm nie działa. Kapitalizm nawala, tylko że na Nazywają to neomarksizmem. I w tym momencie Karoń zaczął myśleć, że hmm, przecież oni mają dużo wyświetleń, oni mają dużo atencji, oni mają dużo hajsu, no to czemu nie? To ja zrobię taką polską wersję tego i będę traktowany jako wielki odkrywca. Krzysio Karoń praktycznie przez pierwsze lata nie odnosił jakiegoś gigantycznego sukcesu, głównie z tego powodu, że YouTube działa tak jak działa, wobec tego ja też nie przewiduję jakiegoś gigantycznego sukcesu tego kanału w przeciągu, nie wiem, dwóch lat. Ale po pewnym czasie wystąpił u Marcinka, no i się zaczęło. Dzięki występom w Realu dwadzieścia cztery, chuj nie telewizja, kanał na YouTubie, diabelnie szybko zyskał sobie fanów. Powiem nawet więcej, fanatyków na miarę Korwina. Z tego co wiem, to Karoń studiował historię sztuki, ale jej nie ukończył i zresztą sam siebie określa jako dyletant, wobec tego tak też będziemy go określać. Ten kompletny dyletant wyrzucony ze studiów postanowił zająć się, no z wyglądu to mam wrażenie, że alkoholizmem. I nie, to nie jest kwestia tego, że teraz się będę wyśmiewał od alkusów, pijaków go wyzywał, tylko po prostu widać, że Karoń przynajmniej kiedyś miał problemy z alkoholem. Nie wiem, czy dzisiaj je ma. To są oczywiście tylko moje poszlaki i przypuszczenia, ale wnioskuję po tym na przykład wygląd twarzy, czy sama mowa Karonia, która w pewnym momencie kiedyś wyglądała tak, że facet się jąkał, facet gubi cały czas wątek, w pewnym momencie zapomina co mówi, no sorry, ale to jakoś dziwnie mi się kojarzy z objawami późnego delirium. Osobiście uważam to za śmieszne i ironiczne wręcz, że gość, który był kiedyś pijakiem, albo jest, nie wiem, nie mam, prawdopodobnie był albo jest pijakiem, nie mam zielonego pojęcia, gość, który został wyrzucony ze studiów, mówi kucom oraz im podobnym, że tylko praca jest najlepsza i praca powinna być super dobra. Przejdźmy do samych poglądów Karonia, ponieważ już dość się nad nim poznęcałem. Poznęcajmy się teraz nad jego poglądami, a tutaj no jest szersze pole do popisu. Przede wszystkim warto odnotować, że przekaz Karonia opiera się tylko i wyłącznie na negacji, nie tworzeniu, negacji, a jeśli jest już jakakolwiek kreacja, no to naprawdę jednostkowa. Narracja w większości jest kalką jeden do jeden repów i alt-rightów, czyli innymi słowy zły neomarksizm jest wszędzie. Ale są pewne różnice. O różnicach za chwilę. Na razie powiedzmy sobie, że nie ma różnicy pomiędzy repami, alt-rightami i Karoniem, przynajmniej w tym, że jeśli wytykasz błąd Karoniowi, no to Karoń ucieka w o, bo pan nie przeczytał mojej książki, bo pan nie zrozumiał, bo pan nie rozumie, no proszę doczytać, proszę przesłuchać jeszcze raz, bo pan nie rozumie, ja nie będę z panem dyskutował na ten temat, bo to są rzeczy elementarne I my byśmy musieli spędzić na ich powtarzaniu co najmniej pięć godzin, byśmy stąd nie wyszlibyśmy stąd. Jest to klasyczna pseudointelektualna ucieczka mająca dać do zrozumienia wszystkim słuchaczom wiernym, że ja jestem mądry, ja rozumiem, a gość, który ma zarzuty wobec mnie, to w ogóle nie są zarzuty. On nie pokazał luki w moim myśleniu, nie, nie, nie. On jest po prostu głupi i dlatego, że jest głupi, no to on nie rozumie, ale jakby doczytał, to by był mądry i by zrozumiał, że ja mam rację. Przy czym przyznaję, Karoń dosłownie sra materiałem. Sra to jest właściwe określenie. Mamy tego na pęczki, mamy tego tony i praktycznie w każdym jest mówione niby to samo, ale zawsze jakieś tam jedno słówko pada więcej. I gdybyś chciał udowodnić fanowi Karonia, że on powiedział kiedyś tam coś tam, byś musiał się przekopać przez tony materiału. A czy warto jest marnować pół dnia, około osiem godzin, dwanaście godzin, żeby przegrzebać się przez te tony materiału i znaleźć ten jeden fragment, w którym Karoń mówi coś, o czym wspomniałeś gościowi i na jakiego temat dowód żąda? No nie, no, nikt nie ma tyle czasu, żeby poświęcać go, no oprócz kuców, na dyskusję w internecie i w tym momencie Karoń wychodzi zwycięsko, albo jego sekta karońska wychodzi zwycięsko, no bo druga osoba nie pokazała dowodu, że Karoń to powiedział. Tymczasem nawet wykopkom z Europy nie chce się zbierać wszystkich możliwych wypowiedzi Karonia, a to już o czymś świadczy. Moi drodzy, teraz różnice. Różnice, czym różni się przekaz Karonia od przekazu typowego repa? No, paroma rzeczami właściwie. Przede wszystkim Karoń negatywnie wypowiada się na temat wolności, czyli innymi słowy wychodzi z założenia, że człowiek nigdy nie jest wolny. No bo jeśli człowiek na przykład nie jest w stanie sobie kupić jachtu za parę milionów, no to nie jest wolny, nie ma wolności do kupienia tego jachtu, a ktoś inny tą wolność ma, wobec tego nie jest wolny. Fakt, czy ma na niego pieniądze, czy nie, nie ma znaczenia. Mało tego, według Karonia ludzie, którzy nic nie robią, są złodziejami, czyli innymi słowy mamy kult pracy, co paradoksalnie zahacza o Marksa. Marks twierdził, że powinien istnieć kult pracy i Karoń podobnież twierdzi, że powinien być kult pracy, czyli innymi słowy ty powinieneś celebrować tą pracę i wykonywać pracę, która tworzy, cokolwiek tworzy. Czyli innymi słowy, moi drodzy, jeśli jesteś fryzjerem, jeśli jesteś na przykład bankierem, jeśli jesteś urzędnikiem, jeśli jesteś szefem, no to bardzo mi przykro, ale jesteś jebanym nierobem i złodziejem.
Przynajmniej według Karonia, ponieważ nie da się wziąć pół kila szefostwa i kupić za niego na przykład chleb. Mało tego, Karoń kiedyś negatywnie swego czasu wypowiedział się, nie, nie umiem tego znaleźć, niestety, to było gdzieś w Szuri dwadzieścia cztery, chujnie telewizja, kanał na YouTubie, ale teraz nie chce mi się tego przeglądać, bo to było, nie wiem, w dwa tysiące osiemnastym, ale wypowiadał się negatywnie na temat pieniędzy. Karoń także wypowiada się negatywnie na wszelkie możliwe rzeczy, których nie rozumie, czyli innymi słowy giełdy, gardzi giełdami, gardzi, twierdzi, że makler to jest bez sensu robota, ponieważ tylko przewracasz jakieś tam papierki, coś tam wymyślonego kupujesz, coś tam wymyślonego sprzedajesz, nie ma to nijakiego sensu, po co to istnieje, to jest złodziejstwo według niego. Tak samo zresztą jeśli chodzi o branżę I T. Czyli co, mamy typowy kurwa kiedyś to było, połączone z kultem pracy, połączone z magicznym wzdychaniem za przeszłością, jak tych komputierów nie było i było i człowiek żył. A, no i wchodzi coś, co każdy karonista wam powie jak mantrę, dosłownie jak wierszyk po swoim idolu, czyli innymi słowy szkoła frankfurcka. Szkoła frankfurcka to jest naczelny boogeyman wszelkich możliwych repów, ale u Karonia też się sprawdza. Polega to na tym, że niby ta szkoła frankfurcka zajmowała się marksizmem, zajmowała się tym, skąd pochodził marksizm, na jakiej zasadzie powstał i tak dalej, i tak dalej. I otóż, moi drodzy, no o dziwo, oni prowadzili badania, tak? Dywagacje filozoficzne i ustrojowe, dyskusje właściwie mające na celu tylko wymianę poglądów oraz zastanawianie się, co by było gdyby, no ale dla repów, tak samo jak i dla Karonia, to już była szkoła kreująca neomarksizm, rozumiecie? Kreująca. Rozumiem, że Karoń powinien teraz w tym momencie, jakby, nie wiem, jakimś cudem przejął władzę, wbić z buta na wszelkie możliwe, w tym polskie właściwie, uczelnie historyczne, które zastanawiają się i prowadzą studium nad azizmem i nazwać ich neoazistami. No bo przecież też badają i robią studium nad myślą akwarelisty, to na pewno też muszą być neoazistami, tak samo jak tamci studiujący Marksa są neomarksistami. Typowy chłopskorozumizm, no ale nie wymagajcie za wiele, tak to jest szuria. Ale w każdym razie właśnie ta szkoła frankfurcka miała propagować marsz przez instytucje, który doprowadził do tego, że w całej Europie rządzą marksiści. Oczywiście tutaj pojawia się magiczny yy, yy, manifest z Vodafone. O, przepraszam, to jest rachunek za telefon. Manifest z Ventotene. Ten manifest miał napisać Altiero Spinelli, będąc w więzieniu we Włoszech podczas drugiej wojny światowej, i tenże manifest miał kierować całą Unią Europejską oraz tą szkołą frankfurcką. Zarówno Repy, jak i Karoń całkowicie pomijają to, że Altiero Spinelli był uważany za totalnego Porąbańca jeszcze przed wojną, nawet przez swoich braci, którzy byli zadeklarowanymi radykalnymi komunistami, rozumiecie? A zatem ten manifest miał dokładnie taką samą moc jak książka Małpiana, o przepraszam, Mariana Kowalskiego, który napisał książkę Zeznania niedoszłego prezydenta. I teraz wyobraźcie sobie, że za pięćdziesiąt lat polska lewica będzie brała tą książkę i będzie mówiła, że Małpian, o przepraszam, nie wiem co mam z tym Małpianem, Marian Kowalski przedstawił całą drogę i założenia prawicy polskiej z lat dwa tysiące do dwa tysiące pięćdziesiątego. Fajnie? No nie, no to jest głupie, to jest czysty debilizm. Branie gościa, który nawet w swoim środowisku jest traktowany jako piąta woda po kisielu i traktowanie jego przekazu jako przekazu całej grupy oraz zakładanie tych długofalowych skutków na podstawie tego jednego przekazu, to jest szczyt debilizmu. Oczywiście to Krzysiowi nie przeszkadza ani trochę. I tutaj pojawia się nam połączenie dwóch środowisk, czyli środowiska karoniowego i środowiska korwinowego, ponieważ wiecie, moi drodzy, tak się zdarzyło, że dwa tysiące piętnasty rok, rok wielkiej prawicy, wielkiego napinania się wielkich wyborów, wspaniały, który miał doprowadzić do tego, że prawica przejmie władzę, oczywiście nie PiS, tylko ta prawica wielkich Polaków, patriotów. Lata napinania się, no i, i wyszła dupa wielka, ale pokazała nam jedno. Rozkwit Szuri, która tylko i wyłącznie była jedynym wabikiem, jaki właśnie ta wielka prawica wielkich Polaków, patriotów oferowała swoim wyborcom. Z tego tytułu na przykład takie postacie jak Krzysiu Karoń byli bardzo potrzebni, wręcz na wagę złota. W tych wyborach Konfederacja zastosowała dokładnie tą samą taktykę, tylko wzbogaciła wachlarz Szuri na przykład o antyszczepy tego czerwonego hełmofonu, czy na przykład antyaborcjonistów czarnego hełmofonu. Zrobili sobie cały wachlarz crossover epizod, no i kurde nie wyszło. Może jednak taktyka od sasa do lasa nie sprawdza się kuce, ale co ja wam będę mówił, jak robić politykę, najlepiej nie róbcie jej w ogóle, albo róbcie tak dalej jak teraz robicie, będziecie na dole sondażów i będzie spoko. Ale wracamy do Krzysia. No i Krzysio Karoń był bardzo, ale to bardzo prawicy potrzebny wielkim Polakom, patriotom. No i dlatego zyskał popularność. Zyskał na tyle popularności, że jego szuryzmy są powtarzane przez członków Konfederacji. Można też powiedzieć, że doszło do pewnej symbiozy, jeśli chodzi o sektę karonistów i sektę korwinistów, ponieważ zostało pewne połączenie nawiązane. Czyli innymi słowy, goście popierający Korwina zaczęli także popierać Karonia, a karoniści zaczęli propsować Konfederację. Mieliśmy do pewnego momentu coś w rodzaju Unii Marsa i Imperium, czyli innymi słowy, jedni ogłaszają drugich gośćmi, którzy realizują ich program i ich uznają, a drudzy twierdzą, że Tamci mogą sobie wyznawać swojego boga Karonia i chuj im do tego. Ale do pewnego momentu, ponieważ mamy spinę. Dlaczego? Bo do roli mędrca siedmiu ścieżek Konfederacji aspiruje Sławuś Mentzen i on nie lubi się dzielić z kimkolwiek tą posadą, a tym bardziej z gościem z zewnątrz, Karoniem. A jak powstał Sławuś Mentzen w Konfederacji? No cóż, z nieoficjalnego źródła wiem, że wyglądało to tak. W okolicach właśnie dwa tysiące piętnastego roku na grupkach, śmieszkogrupkach oraz grupkach politycznych troli konfiarzy padła dyskusja. No bo wszędzie jest tylko ten Korwin, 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 Korwina pogania, a nie ma jakichś takich, wiecie, postaci wyróżniających się w Konfederacji. Wobec tego trzeba było coś stworzyć, trzeba było jakiegoś człowieka wypromować od zera. No i padło na Sławusia Mentzena. Kuce zaczęły rozprowadzać po wykopach i wszelkich innych jego wypowiedzi, oczywiście okraszone: Sławuś Mentzen masakruje, rozpierdala, rozkurwia, miażdży logikę lewacką i dalej poszło. Teraz w sumie fanatyzm wyznawców Mentzena jest bardzo podobny do fanatyzmu wyznawców Korwina i fanatyzmu wyznawców Karonia. A że trzy grzybki w barszcz to za dużo, no to mamy tę spinę, którą sobie teraz omówimy. I myślę, że do tego zapraszam was w następnym odcinku, a teraz sobie po prostu dziękuję wam za uwagę i zapraszam do dyskusji. Co myślicie o Krzysiu Karoniu, co myślicie o tym, co on głosi, co myślicie, że warto by było jeszcze dodać. Zapraszam do dyskusji, komentarze są wasze.